Siema. Ostatnio skończyliśmy właśnie przed wejściem do Czarnygłazu. Tak? Tak. Tutaj bandytów rozpieprzonych mamy. A teraz trzeba zrobić rozróbę w środku, nie? No to się wbijamy zaraz do środka, bo trzeba znaleźć jeszcze tego. O, kamień smoczy, tak? Dobrze pamiętam? No, smoczy kamień. Dobra, to lecimy po prostu. Rozwalamy wszystko, co spotkamy na drodze i nara. Generalnie. Kurde! No, coś się zacięło. Przepraszam. <laughs> Się zdenerwowałem. Dobra, dawaj wszystko, gościu, co tam się będę. O! Zapomniałem. Patrzcie teraz. A, nieźle skoszony, co? I patrzcie raz. To kurde! Ej, tego to ja się nie spodziewałem ja, kuźwa, nawet, że tak skoszę, kuźwa. W sensie, że na strzała? Ale, no generalnie... Coś podniosłem, dobra, nieważne. W sensie, spodziewałem się, że... Proszę tak nie robić. Spodziewałem się, że ja mam duże obrażenia na tym łuku, co nie? Ale że aż takie, kurde, żeby ten... Chłopków na strzała ściągać? Trochę, no, trochę nieźle, no, nie ma co ukrywać. Dobra, bierzemy wszystko. W sumie wezmę ten żelazny toporek, bo podoba mi się jego wygląd. Może będę walczył żelaznym. Kto wie. Nie no, pewnie nie będę walczył żelaznym toporem. Bo umówmy się, gorszy jest. Bierzemy wszystko. Puste. A ja musiałem tak sprawdzić. Dobra. Czy tu już były te jakieś szczury do pokonania? Nie pamiętam. Zaraz powinny być jakieś coś gówno do walki znowu. A nie, tutaj będzie Pepega debil, kuźwa. To patrzcie. Dawaj, debilu. Idzie. Patrzcie, naciśnie dźwignię. Gałgan. No dawaj, dawaj. Uwaga. I cyk. No i się zabił, debil! <laughs> Tibak, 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 tibak. Dobra, już wystarczy. Dawaj pochodnie, kurde. W sumie dawaj wszystko, frajerze, kuźwa. Zabił się. Dobra, co tu mieliśmy? Wąż, wąż, ryba. Czy tam wieloryb. Wszystko jedno. Ryba. Teraz. Dwa węże i wieloryb. Myk. Kuźwa, to było takie proste. Lamusie. No, no, no dobra, umarł sobie, to nie trzeba się znęcać już nad nim.
To daje nam złodziejstwo? No oczywiście, że tak. Nawet pamiętam takie rzeczy jak książka, że jest, która daje... No, w sensie, że dokładnie pamiętam, że jest tu książka, która daje złodziejstwo. Tak, tyle już przechodziłem razy tą samą miejscówkę, że już na pamięć niektóre rzeczy mam. Dobra, i myk, myk. Załatwione. Te ogony brać? A biorę, kurde, co tam. Za złotóweczkę się sprzeda jakiemuś szefunciowi. Elegancko.
Czy ktoś tu idzie?
Nie, nikogo tutaj nie ma. Ty w ogóle jakoś... Moment, coś mi kuźwa tu nie pasuje, jakoś dźwięki. To jeszcze wyjdę sobie na pulpit na moment, zminimalizuję gierkę, jakby co. Się nie przejmujcie, że tak się dziwnie zacięło. Bo coś cicho mam tego Skyrima, mam wrażenie. Znaczy, z jednej strony nie jest źle, nie? Nie ma co narzekać. Dobra, patrzcie teraz. Pająk, a ja mu przyzywam kuźwa pieska i on będzie walczył z pieskiem załatwiony. O-o. Ty jak nie będę wychylał, to zabiję go? Ten pająk? Nie wiem. No czekaj, no idź.
Trzymaj to ode mnie z daleka!
Dajmy im chwilę. No i co, coś tam się dzieje?
To zabij!
Nie, on po prostu się drze ten chłop.
Trzymaj to ode mnie z daleka!
Patrzcie teraz. O! Zacięło się. Patrzcie teraz. Czekaj, a jeszcze nie mam magii. Ała. Ała. No i elegancko. Ale się wydziera, Jezus!
Niech mi ktoś pomoże!
Zamknij się, kurde, no.
Ej, ty tam!
No już, cicho.
Rusz głową!
No właśnie ruszam toporem, a nie głową, jakby co. No i co, cwaniaczku, dawaj, kurde, wszystko. Nie będzie mi cwaniak, kurde, zabierał szponu czy czegoś tam. No, nie ma. Dobra, zobaczmy w ogóle jakieś zbrojki może ciekawsze. Rzemieniowy hełmem. Hełmem? Co ja kuźwa pierdziel? Rzemieniowy hełm. Co ja kuźwa za... Jakiś nowy język wymyślam, kurde. Hełmem. Ja pitole. Dobra, awans. W zdrowie trochę sobie damy.
I co, w kowalstwo teraz, czy w broń jednoręczną? A może w lekki pancerz? Cholera. Dobra, to dajemy w kowalstwo po prostu, myślę. Na razie. Pyk. Tu coś puste. Co to jest? Nie, to nie. O. Bierzemy. Pusto. Pusto. No dobra. Oho. Tamten typ jest na bank w stanie. No, to było bardziej niż pewne. O kuźwa. Patrzcie. Hop! A to wstanie? Nie. Tamten wstanie bankowy. Widać po prostu z daleka już. O. No i super. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. W zasadzie wezmę ten topór, czemu nie? Złoto, mączka kostna, strzał. Fajna pułapka. O, o. No nie trafiłem. Dobra, patrzcie, jaką PPG odwali. Hop! <laughs> Debil. A jednak. A! Hop! No można też tak. Nie wiem, co tu się wydarzyło trochę. Ale okej. Dawaj sztabkę żelaza. Strzały. Ja wezmę łuk też. No to teraz na bank dostanę będzie. A no już, no. Ła, ła. Pierdzielę to. Nigdy nie umiałem przez takie coś przechodzić. Nie umiałem? Nie potrafiłem. Nie wiem. Kuźwa. Polski język trudny. Myk.
Kurde. Halo, jest tu kto? Możesz ty. Stop. Przedmioty. Pożywienie. O, pykane pory też mogą być. A, wszystko tam. <laughs> Nawet nie wiem, co jakieś winko wychlałem. Czemu nie? Dobra, czy miałem leczenie pod czwórką? No. Boom. I elegancko. Kurde. Pieniądze na tym lecą. Dobra, tego już zlutowałem. Tędy, spoko, spoko. Super, typie, super. Brawo. Złoto, myk. I otwieramy. Chyba, nie, no tędy, dobrze. Grzybek, ale nie zbieramy. Nie, a po co? Nic z tego nie zrobię, żadnego użytku. Chyba że sprzedać, ale nie, chyba to drogie nie jest. A ja się alchemią interesować nie będę, dziękuję bardzo. Kurczaki, no. Ej, gościu, tu jest ten. No nie, no. To co za debil, no i gdzie on leci, no? Koleś. No. Do widzenia. Że się odwalił, kurde, poleciałeś całą tą drogę na górę. No i na co ci to było? No, no na co? Ja se tu zejdę pusto. Nie wiem, dawaj to. Dawaj to też. Otwieramy kuferek. Ale żeś... No ale możesz się ty otworzyć? No.
No dobra, bierzemy wszystko. A, właśnie. A, to duże obciążenie. Oj, byczku. Co by tu wywalić? Żelazny sztylet. Po co ja to noszę? Kurde, panie. To też. A nie, żelazny topór akurat chciałem, ale wywalone w niego. Niech ginie. <clears throat> A, teraz będzie jeszcze jakiś typiarz do pokonania. Spoko. Gdzie on jest? A, tam. Dostał. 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 Jezus! I myk, i myk. I załatwiony. Mączka kostna, strzał. Cyk. Skrzyneczka? Tak jak pamiętałem. Puh, za pierwszym razem nawet nie drgnęło, chłopie. Rewelacja. I myk. Piąty level, ale szybko się tu wbija. Dobra, to awans to... Jak awans, to awans. W kondycję teraz. To teraz broń jednoręczną, nie? Pyk. Czemu nie? Będzie lepsze siekanie toporkiem. Ty, udało się. Co? A, mi się wydawało, że tam coś jest. Ja pierdzielę, jaki autyzm. Patrzcie teraz, jak go porobimy. No, elegancko. No, co ja podniosłem? Jakiś topór, kurde. Czy coś. Dobra, wywalimy to. No, to miecz. Miecz grał, grał. Drał, gra, rara. Dobra. <clears throat> To co teraz? Lecimy? A, teraz będzie boss, nie? Jakoś. Czy jeszcze nie? Jeszcze zagadka. No ta.
Gdzie ten złoty szpon? O właśnie. Niedźwiedź ćma sowa. Dobra. Easy. Niedźwiedź ćma sowa. No i elegancko. Otwierać policja. I myk. No. Szybciej. Hop. No, jednak boss już teraz, bo tak myślałem, czy już teraz będzie bossik, czy za chwileczkę, ale już teraz jest. Tu coś jest? Nie ma. Tu gdzieś skrzynka była. Pamiętam generalnie. O, no nie, no do takiego tego dziury to nie wpadajmy. No nie, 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 nie. Hop. No. Tak jak teraz trzeba. Tu gdzieś skrzynka była. Tu gdzieś skrzyneczka była na bank. Nie mówię o tej głównej skrzyni, tu jest jeszcze taka, no właśnie, ukryta skrzynia. Zajebiście. Na nowicjuszu kuźwa połamać sobie, nieźle. To trzeba umieć, kurde, nie? Granat, jakieś ten. Dobra, bierzemy wszystko. Proste. Teraz tak. A weźmiemy to. Weźmiemy też to. Tutaj złoto, jakieś buławy. Dobra, ale słuchajcie, zrobimy taki myk. To wywalimy. Na co nam to, co nie? To może zostać. A, my i mamy miejsce. Dobra. Dawać mi fusrodacha, nie? O, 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 jo, pa, pa, ja. Smoczej skóry sobie użyjemy. Co jest? No. Oj, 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 oj. Uff, już się bałem, że na mnie finisher. No, jej myk. Za dużo rzeczy dźwigasz? No ja pierniczę, dobra. To wywal tunikę z pasem, na co mnie to, nie? Kurde. I wywal jeszcze jakieś gówno. O, rzemieniowe buty. Jeszcze za dużo? To karawasze też, kurde. To wszystko rzemieniowe to są słabe rzeczy generalnie. Nawet się słabo sprzedają, także nie opłaca się tego nosić.
Dobra, elegancko, załatwiamy. Wyczyszczony czarny głaz, co nie? Także teraz można wrócić do tego Fahrenheita, czy jak mu tam kuźwa? Fahrenheit to był ten typiarz od tego. Od kuźwa stopni. Stopnie Fahrenheita, czy jakoś tak. Więc to być może nie o niego mi chodzi. Tylko tego typa kuźwa magika, nie? Dobra, idziemy do magika po prostu, kurde, do Białej Grani. Tyle, tak w skrócie. Ale użyjemy szybkiej podróży, bo ja jestem leniwym lujem i ja nie lubię iść na piechotę, bo no bo tak, po prostu. Ja lubię sobie się tepnąć. Czemu nie? Jak jest opcja, to czemu nie skorzystać, no? Jak jest się leniwym szmatą taką jak ja, no to co już zrobić? No to trzeba się tepać, no. Ale wiem, że są ludzie, którzy mówią, nie, no nie tepaj się, no gościu, przecież kurde, przygoda czeka na każdym kroku.
Widzisz? Terminologia. O!
Nie, nie widzę. Masz.
Smoczy kamień z Czarnygłazu! Chyba należy ci się nieco więcej uznania niż reszcie osiłków, których zazwyczaj przysyłam. O tym.
No, dzięki.
Moja współpracowniczka. A więc twoje informacje okazały się prawdziwe.
Dobra, nie interesuje mnie to.
Tobie należy podziękować za pomoc.
Tak, Jezus, oni jeszcze gadają do mnie. Mnie już tam nie ma. Przeszukaj kufer. Złoto. Da, super. <laughs> Za darmo. Stolik przeszukaj. Nic ciekawego. Nic ciekawego. I złoto. I super. Siema.
Nie teraz. Nie teraz.
Nie teraz!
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 Irileth mówi, że przybywasz z zachodniej wieży
Brzmi jak jakiś kurczę ten. Taki japoński, jakiś anime, kurde, wojownik. Nie teraz! Wiecie, że przybył nasz wspaniały wojownik prosto z Japonii.
Widzieliśmy, że zbliża się od południa.
Nie teraz! I on jest bardzo potężnym wojownikiem, który bije się, ale nie teraz!
Wieży strażniczą?
Krążył na horyzoncie, kiedy
Nie teraz.
Nieźle, nie?
wychodziłem. W życiu tak szybko nie
Dokładnie, nie teraz.
Nie teraz.
uciekałem. Byłem pewny, że się na mnie rzuci.
Nie teraz. Nie teraz. Dobra robota, synu. Resztę zostaw nam. Idź do koszar, zjedz coś i odpocznij.
To do mnie czy do niego?
Zasłużyłeś na to. Irileth, lepiej weź... Nie.
Już?
Idź. Udało ci się przetrwać w Helgen, więc masz większe doświadczenie ze smokami niż reszta z nas.
Tak, udało. No, powiedzmy.
Ale nie zapomniałem, że udało ci się odzyskać smoczy kamień dla Farengara.
No dokładnie tak, byczku.
W dowód uznania poinstruowałem Avenici, że możesz nabyć nieruchomość w mieście.
O, dziękuję. Dziękuję bardzo.
Przyjmij ten podarek z mojej osobistej zbrojowni.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Rozkazałam żołnierzom zebrać się przy bramie głównej.
Rzemieniowy hełm pomniejszonego zniszczenia.
Nie zawiedź mnie.
Spoko.
Powinienem się przyłączyć.
Pomóż Irilet zabić smoka, zanim zaatakuje Białą Grań.
Patrzcie teraz, co będzie.
Nie ma czasu do stracenia.
Zazdroszczę ci. A więc pragniesz zgłębić wiedzę tajemną.
Co masz na sprzedaż? Patrzcie teraz. To mu sprzedamy, to mu sprzedamy. Na cholerę nam to. My się nie paramy, kurde, tym magią, ani enchantowaniem. To też po co nam magia, co nie? Srebrny pierścień, czemu nie? Jakąś książkę, książka też nam się nie przyda. A teraz powiedz nam, typie, co ty masz nam do zaoferowania? Co nie? Jakieś książki magiczne. Nic ciekawego na razie. Nic, gówno jak zwykle. Dziękuję bardzo.
Wiesz co?
Nie.
Jeśli masz zadatki, dołącz do Akademii
Ryzykować utratę osobowości.
Dobra, nara.
Magów w zimowej.
Idę, wychodzę stąd.
Potrzebuję ciebie.
Nie chcę się z wami gadać. Śmieszni jesteście po prostu. Nie no, spoko, fajne, fajne ziomki, żartowałem. Co nie? No, tak, tak. Do widzenia. Trzeba iść do Kowala. Babki Kowala.
Strażnicy w Smoczej Przystani mówią, że Jarl zawdzięcza ci pomoc. W imieniu Białej Grani dziękuję ci.
No spoko, nie ma problemu. Lecę z tem do Kowala. Trzeba opędzlować itemki, sprzedać. Elegancko, tak jak trzeba. A potem kupić sobie jakiś lepszy sprzęcior. Cały czas trzeba wchodzić na wyższy poziom ze sprzętem. Co nie? A, ty.
Witam. Co cię sprowadza do Białej Grani?
Jestem tu tylko... Właściwie to...
A, w takim razie chcesz złota.
Tak mi się wydaje, że
Wystarczy popytać.
ten typiarz ma jakąś robotę.
Wielu mieszkańców Białej Grani jest zbyt tłustych i bogatych, by robić pewne rzeczy samemu. Nie wiem, czy przyjmują nowych członków, ale porozmawiaj z towarzyszami. Są w ich sali, Jorvaskr. Jeśli mówiąc praca, masz na myśli sprawdzanie stali w krwawej bitwie.
No. Jakoś trzeba to robić, nie?
Oby twój oręż był ostry, a twój język jeszcze ostrzejszy.
Dobrze powiedziane, byczku. That's right.
Nikt z nas nie
A co sądzisz o najemnikach? To profesja w twoim stylu.
Ta, w moim stylu, gościu. Nawet mnie nie znasz.
Nawet jeśli mamy
Mam tu parę niezłych egzemplarzy.
A, ty właśnie, miałem z tobą handlować.
Nie twierdzę, że jestem najlepszym
A, nie można. Noc jest.
Nie będziecie godni miana Nordów, jeśli uciekniecie przed tym stworem.
kowalem w Białej Grani. Ten tytuł należy się Eorlundowi Siwowłosemu.
Dacie mi stanąć naprzeciw bestii?
Cicho i tam, kurde, jaka długa historia.
Ja chcę.
Nie Huskar.
Po nas!
Sta.
Dobra, przewiniemy. Sorry, nie pogadam z wami, bo muszę <laughs> przeczekać do ranka, żeby móc przehandlować itemy, co nie? Sorry, sorry, naprawdę bym chciał z wami postać i pogadać.
To jest jednak coś więcej niż honor.
A wy jednak tu dalej gadacie.
Zastanówcie się. To pierwszy smok w Skyrim od minionej epoki.
No.
Okryjemy się chwałą zabójców smoka. Oczywiście, jeśli zechcecie mi pomóc. No to jak?
Co nie?
Idziemy zapolować na smoka?
Tak!
Chcesz się tu osiedlić?
Dobrze!
Ruszam.
Jest dom na sprzedaż. Wietrzny domek.
Tam o, nie?
Porozmawiaj z zarządcą grodu, jeśli cię to interesuje.
Ten. A nie. Oczywiście. Później, w sensie. Kobito!
Nie twierdzę, że...
Co masz na sprzedaż?
Rozejrzyj się.
Bo słuchaj, bo ja dla ciebie mam na sprzedaż futrzane rzeczy, co nie? Na przykład. Co ty na to? Albo toporki. Nie? Nieźle, co? To też ci sprzedam. Skóra łosia? Proszę bardzo. Stalowa buława? Nie ma problemu. Sztabka srebra? Siema. Żelazo? No sprzedam ci tak se 3, bo trochę mi się przyda mimo wszystko. Wilczą skórę ci sprzedam, czemu nie? Zbrojkę też, łuk myśliwski wszystkie. To też, to też, to też, to też. No i tyle na razie. Powiedz mi, co ty możesz mi dać, czego ja nie mam, co nie? Tak się zastanawiam. Takie średnie te rzeczy jak na razie masz. Klasyka taka mocna. Chociaż wiesz co? Ja sobie skorzystam z twojej kuźni, bo ja mam rzeczy do ulepszenia.
Mhm.
A nie, już więcej nie mogę ulepszyć. Dziwne. Byłem przekonany, że wbiłem level w kowalstwo i dzięki temu mogłem lepiej ulepszyć. A sprawdźmy. Najwyżej sprzedamy.
Znasz mojego ojca. Rozejrzyj się.
Weno, daj mi toporek stalowy i sprawdzimy, czy lepiej go będę w stanie ulepszyć niż ten, co teraz mam.
Mhm.
Ten, co teraz mam, jest 13. Nie. Tak myślałem.
Pomagam mojemu ojcu bardziej
To już zachowam ten topór, bo nie będę go sprzedawał teraz z powrotem. Po prostu będę miał dual wielding, e? Am I right? Nieźle to wykombinowałem.
niż się ludziom wydaje.
Patrzcie, będzie... No, nieźle, nieźle. Dobry plan. Może być. Dobra, to wychodzimy z białej grani na pewno. I I ten, no. Wychodzimy z Białej Grani i lecimy z Irileth i tymi strażnikami z Białej Grani do tego. Elegancko pod tą wieżę tam strażniczą. Zapiszemy sobie tam i jak smok przyleci, to już będzie na nowy odcinek materiał. To napiszemy sobie potem w tytule w odcinku pierwszy smok, co nie? Coś takiego, nie? Wiecie, taki trochę clickbait. Co nie? I fajnie będzie, dobrze. To ja rozumiem. Khajiity podróżują.
Tutaj nie ufa się Khajiitom.
Na drogach Skyrim czai się wiele niebezpieczeństw.
No wiem. O, no. Także w tym odcineczku zrobiliśmy sobie czarny głaz, oczyściliśmy. Zdobyliśmy smoczy kamień. I co?
Nie widzę smoka, ale wygląda na naładowany.
No i chyba na tyle dzisiaj. Znowu próbowaliśmy jakiś lepszy ekwipunek załatwić, ale jak widać nie wyszło.
Wiem, że sytuacja nie wygląda najlepiej, ale musimy dowiedzieć się, co się wydarzyło.
W sensie ten ekwipunek, który teraz mamy, jest naprawdę spoko.
I sprawdzić, czy ten smok wciąż gdzieś tu się czai.
No tak, trzeba będzie sprawdzić tą wieżę, ale to już w następnym odcinku.
Rozproszyć się i poszukać ocalonych.
Nara.
Musimy wiedzieć,